No bo ja się zaliczkowane rok temu eś mi zapłacił je.
Tak, i tutaj mamy...
I czekały na ciebie.
Tak.
I, i tyle karmił i czekały na ciebie.
Tak.
No.
Jeszcze chciałem mi pieniądze zwrócić, dać pięćset złotych gratisie.
No i człowiek, nagrody pięćset złotych, żebyś gołębie zostawił. A tyś nie chciał, widzisz.
Tak jest. I to mamy gołębia piętnaście osiemdziesiąt dziewięć.
Tak.
Piękny, ładny, to będzie samiczka.
No.
I to z czego jest gołąb?
To jest Olimpia zero trzy i Dziki.
Olimpia zero trzy, tak?
Jedne z podstawowych gołębi naszych. No. Co wygrywają, no.
Ale to mamy z Olimpii zero trzy, tak? Dziadek, tak?
No i Dziki.
Matka Jansen, tak?
I Dziki, nie? Tu jest Dziki. Yy, zaraz, Dziki tu jest. No tu jest to.
Jakie numery tam są?
sześć dziewięć siedem siedem.
To jest córka dzikiego.
No to jest córka Dzikiego.
sześć dziewięć,
Po córce dzikiego, tak?
No, ja, ja, ja.
tak.
Także gołąbki
sześć dziewięć siedem siedem.
Ach, bo widzisz, rodowody mam to przy drugim przyunaczone.
fantastyczne.
Widzisz, tu jest Dziki, no.
No, piękny gołąb. Super. Piękny ptak.
To jest prawnuk ja dzikiego.
Ja.
Prawnuk dzikiego.
I tutaj mamy szpaka.
No ale on mi to tego mi dość dobrze jeszcze zapłacił, ale te to kurwa tragedii, tragedii.
Andrzej tu już mówi, że cena idzie pięć razy do góry. No ja tu już się już, już mało co ci nie płakałem, bo Andrzej nie chciał mi dać tych czterech gołębi zapłaconych.
No ja słuchaj, nie chciałem.
No jak powiedziałeś, wszyscy kura idą i płacą, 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 a Pawelec by co chciał? Tanio. No bo też musi zarobić.
<laughs>
To mamy pięknego szpaka, piękny gołąb. I to jest numer
To jest, poro, to jest poroczny gołąbkach, ale super gołąbek.
dziewiętnaście dziewięćdziesiąt sześć. I to, to jest te, te szpaki.
Ja. I to jest, to są ze szpaków, tak, to jest ze szpaków. Ale tu jest siedemdziesiąt dwadzieścia cztery, to też znowu jest Olimpiada zero trzy w tyle.
Olimpiada zero trzy.
Bo ta samica jest w wszystkich naszych najlepszych gołąbkach domieszano, nie?
Domieszano jest.
A ta para może być ten właśnie ten szpak z tą pstrą samicą?
No i ja tak bym nie parował, ale mogą być, ale pstre taki, wiesz, yy, wolałbym nakrapianego
Tak?
Nakrapianego znaczy.
jakiegoś, nie? Na szpaka zawsze.
Aha, w ten sposób.
I on się tak tym kieruje, nie?
Że, żeby szpaka nie z pstrym, tak?
No, no, no. Dobra, no, dalej.
Okej. I tutaj mamy nakrapianego właśnie gołąbka. Gołąbki są na starych obrączkach. I to jest numer gołębia trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt dwa Andrzej.
No bo to gołąbki miały być praktycznie, mówię, jakby do siebie zostawione, mówię, to ob, ob, ringuję starymi obrączkami, nie?
Do siebie miałem. Mhm.
No i tu jest znowu dziadek, wybitny lotnik, dziesięć czterdzieści. E, babcia, trzysta czterdzieści, jedna z najszybszych samic.
Naj, naj, jedna z najszybszych samic na hodowli.
Mhm.
Do, do rozpłodu idzie ta, ta.
cztery, pięć, pięćdziesiąt cztery, wybitny lotnik. I siedemnaście siedemdziesiąt jeden, a ona się wychodzi znowu ze dzikiego, nie? Także to jest naprawdę moje,
Super gołąb, nie?
Ci wybitne dziadki, ci wybitne lotniki.
podstawo-, moje podstawowe gołębie. No, ba, ba, dziadki trzy wybitne lotniki.
Dlatego mi chciałeś dać te pięćset złotych
No.
Lotniczka i dwa.
No i ja ci chciał dać pięćset złotych, żebyś pojechał do domu i na paliwo i żebyś mi zostawił te gołąbki.
gratyfikacji, żeby to zostawić. Tak, jeszcze kawę postawiłeś.
No, no i że kawę ci postawił.
Tak.
<laughs> O Boże, kochany. Jak to mądrzy będą słuchać, to koniec świata.
O, Andrzej, kurde.
Ale Coś ty mnie doprowadzasz do szału.
Tak, ja cię dobrze, dokładnie. O, tu jest bardzo ładny gołąb z taką czerwoną tutaj poświatą na skrzydełkach. No piękny gołąb. Uważam, to jest tutaj jeden z lepszych gołębi.
A numer, pokaż mi numer jeszcze, bo tu muszę wiedzieć, czego on jest.
Powiedziałem, mówię, taki fajny ptak. I to jest numer gołębia trzydzieści sześć osiemdziesiąt jeden. Też mówiłem, że dobry gołąb.
trzydzieści sześć
osiem jeden.
O, no, piękny gołąb.
osiem jeden.
Ale zobacz, jak na po-, pogoda jak nam sprzyja.
Ale tu nie ma, ale tu nie ma słabych. Znowu, znowu jest, u góry jest ten lotnik. cztery pięć pięćdziesiąt cztery, wybitny lotnik.
Mhm.
Ta nie ma siedemnaście siedemdziesiąt, to nie ma. Ja też lotniczka, siedemnaście.
To jest, nie, to nie ma dzikiego ta samica.
Mhm.
To jest wnuczka trzydzieści cztery.
Ale to, to tu pomylił. Ale tu jest dzikiego, no. A tu jest wybitny lotnik i wybitny lotnik, nie? Wybitna lotniczka.
Mhm.
I to jest najlepszy gołąb rejonu, tu jest tyle.
I to ma...
dwa dwa dziewięć cztery.
Aha.
dwadzieścia dwa dziewięć cztery to jest najlepszy lotnik rejonu.
Można zobaczyć taki markerek, tutaj strzałeczki przy oczach.
No.
No piękne gołębie, to z najlepszych lotników rejonu, tak?
No tu jest ten dwadzieścia dwa to jest dziki, ale tam jest Romario od, od Van de Pola, tam jest najlepszy gołąb ro, też krzyżówka, widzisz.
I to jest linia dzikiego, tak? A to jest od Van de Pola? A gdzie tu Van de Pol pisze?
Ten, nie, nie, na dwadzieścia dwa dziewięć cztery,
Nie napisałem.
To jest tako, tako, to, to
on się wywodzi z Van, Van de Pola.
A z Van de Pola, tak?
tako,
Krzyżówka, tak, z
A tu właśnie,
to jest, to jest
Romario.
tu właśnie jeden, jeden pan chciał z Van de Pola
krzyżówka, wiesz.
No i to, to są, to, ten dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt cztery to jest gołąb, wywodzi się z Van de Pola.
pod tym, pod Zakopanem.
No, Van de Pol, nie?
Aha, o widzisz, o widzisz. To właśnie gościu mówił, że bardzo twarde gołębie, uparte.
No, najlepszy lotnik rejonu na, na całe, na dwadzieścia tysięcy gołębi.
Tylko te, te stare Van de Pole jeszcze z tych
No.
Ja wiem, tak.
dziewięćdziesiątych lat, bo teraz
No to ale kiedy ja to kupił, w których latach, nie?
I tutaj mamy...
Zaś noc nie dotrwał.
<laughs> Andrzej. Van de Pol, zarąbisty ten gołąb jest, no. Widzisz, tu jest też piękny taki gołąbek, późniaczek, ale piękny.
Jaki numer gołębia? Jaki numer gołębia numer?
Już ci mówię, szybkie skrzydło, tu widać gołąbka, a numer gołębia to jest pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt pięć.
No to moment. No to jest po lotniku. Zobacz, ja ci piesa ojca pokażę.
A to już jak brał te gołębie z gołębnika, to mówi, kurczę, Artur.
Ja ci ojca...
Takie ptaki, ale widzą koledzy, tutaj poszły zaliczki, poszło wszystko, gołębie czekały, to Andrzej fajnie działa ze mną, tak jak powiedział Artur, mówi, ja już teraz te gołębie to bym pięć razy drożej, że tak powiem, sprzedał, no ale mówi, były zamówione, były zapłacone, zaliczkowane, więc słowo jest słowo, tak.
słowo jest słowo, nie?
Andrzej aż poleciał po ojca. To jest po najlepszych waszych lotnikach, tak?
To jest lotnika, zaraz ci go przyniesie pokazać, nie? Tego ojca.
pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt pięć. Piękne gołębie, widzą koledzy, że wspaniałe ptaki.
Ten, ten ojciec maratonu nie minął jeszcze, ten ojciec tego gościa.
Tak?
Mhm.
Jednak, jednak materiał tutaj, który Andrzej przygotował, można zobaczyć, jak gołąb wygląda. To w sumie gołębi młodych już nie macie jakby, tak? Jest taki finish już, można powiedzieć, nie?
E, no słuchaj, już jeszcze parę sztuk, co na wystawa ogólnopolską, bo mam tam stoisko, mamy zapłacone i no nie mam praktycznie.
Artur, ty leciał wszystkie maratony. Wiesz, jaki lotnik. Zobacz się do rynku. Wiecie.
I to jest jego ojciec?
To jest jego ojciec. Zobacz.
Aha.
czternaście czterdzieści jeden. To miał być do mnie go. Obejrz się, jak, jak mam...
Taki do sprzedania?
Nie, nie do sprzedania. Ja, wyjdzie do sprzedania.
Będzie?
Ja. Dosz pięć i bier go dzisiaj.
Tak?
Ten lotnik. No.
Dobra.
Słowo się rzekło, piękny gołąb, lotnik. To jest właśnie ojciec, to jest dziecko. Piękny gołąb.
No, to miało być dumie jeszcze te dziecko, no ale co zrobisz, jak, jak jeśli jest taki nachalny człowiek.
No słuchaj, no musi być współpraca być.
No. Po co mi pieniądze cis i o teraz ani nie spoj w nocy, bo już o mało by brakło do ciebie tych gołąbków.
No, no. Ale widzą koledzy, Andrzej zostawił to, co wszystko było mówione. Siedem gołąbków.
Jak my już się kłócili, jak przyjechał.
Tak, Andrzej już się ze mną kłócił. Ja mówię, Andrzej, to jak tak ma być, to ja już nie przyjeżdżam nigdy w życiu.
No. I żal mi się, żal mi się zrobiło ciebie.
<laughs> Ale piękny. No, Andrzej jest porządna firma.
No.
Piękny gołąb. Super.
Tego.
Super, tak naprawdę. No.
Ale
Coś wspaniałego.
za, za tłuste są, wiesz teraz. Ale ja takie lubię mieć. Artur, ale patrz, widzisz, co mi sam dostał się.
Aha.
Nie wiem, kurwa, z czego to to patrz, takie coś.
No widzisz, wysiłku może takie pióro dostał.
Może być, a?
No.
No ja to przemożony.
No tak, no przecież wiesz, robiły robotę, nie?
Kurwa, maratony wszystkie w koszu.
Go. I tutaj mamy taką samiczkę, też bardzo ładną.
A co, ten drugi rząd ma taki, ja?
Piękna samiczka. Michał, a tu jest taki numer gołębia trzydzieści dziewięć trzydzieści, a ja ci powiem, po czym to jest.
No.
trzydzieści dziewięć trzydzieści. I to jest, tu jest, mamy po gołębiu dziewięćset dwanaście, to jest dziadek, a matka sześćdziesiąt.
Kurwa, to jest, to jest Artur, to jest wnuk Dzikiego, cała rodzina Dzikiego.
To jest wnuk dzikiego?
dziewięćset dwanaście, ten, ten ma za sześć lat sześćdziesiąt konkursów. Potem masz pradziadka siedem jeden trzy cztery, ten ma y, też wybitny as i potem jest Dziki, cała linia Dzikiego.
No widzisz. I tu mamy z dołu Leo Heremans, widzę.
A z dołu jest Leo Hermans, no.
trzydzieści trzy siedemdziesiąt pięć, samica.
No ja.
No bo one, Olimpia razy Dziki u nas kapitalnie się sprawdził
Tak?
To jest ta dwieście trzydzieści sześć.
to będzie.
No. Ta nasza,
Aha.
I razy Dziki.
co Paweł Mydryca, to ma właśnie w tyle ta sama.
No widzisz, to kura.
No, no.
No gołębie jest wspaniałe, to zresztą widać po gołąbku.
A bo tak, jeśli jest wspaniały, takie tego nie są wspaniałe.
Tak, no kapitalny gołąb.
<laughs>
Przepiękny ptak, no. Super. Super gołąb, tutaj aż, aż miło po prostu to brać do ręki.
Kurwa, dobra.
Dobra, czekaj, to był ten trzydzieści trzy.
No wszystkie.
sześćdziesiąt, jeszcze czekaj, czekaj, czekaj.
Nie już, jak, to jest brat, drugi jest brat.
Nie. A który to był ten drugi raz?
No nie wiem, to, to byś dwa wziął, dwa braty wziął.
Czekaj, zaraz zobaczymy.
Potem czterdzieści jeden.
Ten pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt pięć jest taki tutaj? Nie, czy pięćdziesiąt? Nie.
No to tego widzisz.
No to pokaż, co to za gołąbek tutaj?
No to jest to samo.
To jest, co,
To tyś wziął dwa, dwa z gniazda, braty wziął.
a co to są za gołębie?
No to jest tego, coś teraz demonstrował, czternaście czterdzieści jeden.
Oli, Superlotnik i Olimpiada zero trzy, tak?
Po tym, po tym lotniku, co nie, co przyniósł go.
Tak, tak. Co, coś teraz przyniósł.
Co przyniósł tego
To są,
Aha.
gołębia, po tym.
to są dzieci tego gołębia.
A tego lotnika.
czternaście czterdzieści jeden, no.
I to jest pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt pięć numer gołąbka.
No. A drugi ma pięćdziesiąt jeden czterdzieści osiem, a jeden pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt pięć.
To jest wasz bardzo dobry lotnik, tak?
Wybitny maratończyk.
Dziki ra-, razy Leo Heremans, tak?
Ja, ja, ja.
Mhm.
Ja.
Maratony leci super.
Także widzą koledzy, że tutaj... Andrzej, można powiedzieć, że gołębie ci rozeszły jak ciepłe bułki.
No ja, no to zeszły, bo, bo się udało wynik zrobić i poszły, no.
Nie, no tutaj każdy, ale każdy do mnie mówi, kurczę, a jak to jest ten wiosna, leci, leci i leci i cały czas leci i teraz mistrza Polski znowu.
No.
Jeden się pytał, co ty podajesz?
Bo pod...
Ja mówię, ja nie wiem, trzeba akurat do wiosny dzwonić, nie do mnie. Ja to się zajmuję sprzedażą. Ale piękne gołębie.
No to dopiero będą, Artur, to są późne gołębie, dopiero będą.
Andrzej, ja bym chciał u ciebie zamówić na przyszły rok dwieście gołębi, a ty mi mówisz, że nie wiesz, czy co to będzie.
Ale dwieście, ale ja nie mam, ale co ci tam... Weź, Arturku, zamknij się to.
Ale zobaczcie koledzy, przepiękne gołębie. Andrzej, to jeszcze pomyślisz o tych lotnikach najlepszych, żeby tu kupić te, te dwa młode chociaż. Ja już nie mówię dziewięć, bo może dziewięć.
Dzisiaj masz zapakowane i jedź szczęśliwie się do domu. Nie wyganią cię, ale jedź się szczęśliwie do domu.
Tak jest.
I, i być szczęśliwy, że cię tak jeszcze obsłużą.
I przyjadę do ciebie za chwilę. A nie, no ja ci, ja ci bardzo chciałem podziękować tutaj naprawdę za dobrą współpracę.
No, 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 no.
Też Michałowi.
Mijam, mijam.
Ja.
Także super, naprawdę super, kurcza, hodowcy tutaj, no super ludzie, tak?
No.
Trzeba tak powiedzieć.
No nie wiadomo, do jeden, do jednego są tacy, do drugiego są tacy, wiesz.
No. Słuchaj, inaczej, no,
Nie wszyscy, nie wszyscy wiosnę lubią, nie?
Nie wszyscy wiosny lubią.
no to jak w życiu, nie? Mnie też dużo
No,
No tak.
ludzi nie lubi, co mam powiedzieć, nie?
no, no.
Ale, ale niemniej jednak szczere gratulacje dla mistrzów Polski, bo tego zapomniałem powiedzieć w, G, w G M P.
Dziękujemy bardzo, no.
Naprawdę, o, można zobaczyć, gołębia się weźmie na skrzydło drży. To jest fantastyczny gołąb.
Dobra, Arturku.
Także dobry lot, koledzy, nie zabieram czasu tu.
Dobry lot, pozdrawiam wszystkich.
Dobry lot.
Dobra.